Cześć, dzisiaj opowiem Wam o naturalnym eyelinerze Kolor Caramel. Eyeliner podkreśla linię rzęs i nadaje makijażowi wyrazistości. Dzięki użyciu tego kosmetyku w odpowiedni sposób nasze rzęsy ulegają optycznemu zagęszczeniu. Eyeliner jest bardzo delikatny i nie uczula nawet najbardziej wrażliwych oczu. Nie zawiera rozpuszczalników, posiada składniki odżywcze. Pędzelek eyelinera jest miękki i precyzyjny, dzięki czemu może wykonać nawet bardzo subtelną kreskę. W składzie eyelinera znajdziemy glicerynę, która nawilża i zwiększa szybkość regeneracji skóry, a także masło shea, które nawilża, rewitalizuje i regeneruje skórę i jest też bogate w witaminy A, E i F. Oprócz tego mamy również żywicę akacjową, która doskonale utrwala kreskę na oku. No i sami spójrzcie, przejeżdżam palcem i nic się nie dzieje. No i właśnie to za sprawą żywicy akacjowej. Trwałość eyelinera jest naprawdę spora.